W tym filmie rozpakujemy i wypróbujemy dwie talie startowe z najnowszego dodatku Disney Lorcana Whispers in the Well. W związku z premierą tego dodatku na kanale pojawiły się już dwa filmy z otwierania całego booster boxa, jak i również Trove boxa. To była gratka dla kolekcjonerów, więc chętnych odsyłam do tych filmów. A teraz skupimy się na graniu. Na koniec otworzymy oczywiście boostery dołączone do tych talii. Jeżeli wydropimy jakąś fajną, wartościową kartę, no to ona powędruje w ramach giveaway do jednego z Was, widzowie. A w środku każdego opakowania znajdziecie dużo dobroci. Zaczynamy od krótkiej instrukcji, w której opisane jest, jak działa każda z talii, no i podane są podstawowe zasady gry Disney Lorcana. Prosta mata do nauki, tak żebyście wiedzieli, gdzie jest deck, gdzie jest discard, a gdzie jest kałamarz. Bardzo przydatna rzecz dla początkujących. Mamy też boosterek i papierowe, kartonowe żetony, dzięki którym osoby, które nie mają żadnych akcesoriów, na przykład kostek, będą w stanie oznaczyć na przykład obrażenia na swoich postaciach, czy liczyć punkty opowieści. A sama talia to sześćdziesiąt kart, w tym dwie karty foil w wersji niedostępnej w żadnym innym produkcie, więc to jest taki ekstra dodatek do całego produktu. Oprócz tego od jednej do trzech sztuk kart, wszystkie z najnowszej serii Whispers in the Well. No i sporo z nich to będą karty, które przydadzą Wam się nawet jeżeli będziecie budować jakieś mocniejsze talie. Jeżeli chodzi o talię numer dwa, czyli Judy Hopps i Robin Hood, no to prezentuje się bardzo podobnie. sześćdziesiąt kart, dwie karty promo ze specjalnym holograficznym wykończeniem, czyli Judy Hopps i Robin Hood. Bardzo solidne karty do grania. No i tak jak w poprzednim przypadku, po jedną, dwie lub trzy sztuki wielu bardzo przydatnych kart. Z tego, jak dobrze liczę, to osiem kart Whispers. A teraz możecie zobaczyć szybką partyjkę, którą rozegraliśmy właśnie tymi taliami. To co, parzyste czy nieparzyste wybierasz?
Nieparzyste. To ja zacznę. Powodzenia.
Robię mulligana.
I za jeden zagram sobie Nick Wild. No i koniec mojej tury.
I zapłacę jeden i zagram Flynna. Twoja kolej.
Dobieram kartę i za, za dwa zagram sobie Black Dylan.
Mhm.
Teraz ym, ym, za jeden Lora.
Odłożę do, in, do, do kałamarza tak, taką akcję. Za dwie karty zagram Balu. Zastanawiam się, co z nim zrobić, ale e, podejrzewam, że jak cokolwiek z nim zrobię, to od razu mnie będziesz chciał znokautować, więc to wszystko twoja kolej.
Minnie Mouse.
Mhm.
When you play this character, you may choose and discard card to deal two damage to chosen character. Czyli możesz yy, zdiskardować jedną kartę z ręki i wtedy możesz yy, dwa punkty obrażeń zadać jednej wybranej postaci.
To zagram sobie tę kartę za trzy i wyrzucam sobie jedną kartę i to będzie Judy Hopps.
Mhm.
I ona, i dam dwa damage na tego i on ginie.
No, czyli nie opłacało się jednak go e, nie wykorzystywać. No dobrze, to co, czy coś jeszcze robisz?
I teraz zrobię za dwa lora quest.
Czyli masz już łącznie trzy punkty opowieści. I mój samotny Balu został. Dobrze, ja dobieram kartę. Do kałamarza dodam missus Berkeley. Za trzy zagram Megara. Balu e, zaatakuje Nika Wilde i zostaniesz znokautowany, a Balu dostaje dwa punkty obrażeń. Twoja kolej.
I zagram sobie za cztery A M.
Mhm. Ma support, czyli jeżeli questujesz, to możesz jej moc ataku, <laughs> czyli aż cztery oddać innej postaci.
Black Heron zaatakuje tego. On ginie, a ja dostaję dwa damage'u.
Balu, ok.
Questuję za jeden lore i mam już cztery.
Chyba jestem w opałach, tak coś mi się wydaje. Dobieram kartę. Do kałamarza sobie odłożę od razu tak. I co ja mogę teraz zrobić, żeby coś tu jeszcze zdziałać? Za cztery zagram missus Bakley, która jest bodyguardem i może wejść do gry zużyta, czyli exerted. I jak jest e, zużyta, to otrzymuje bodyguarda, czyli twoje postaci mogą challenge'ować tylko tą, tylko nią. E, niestety mi nie wystarczyło przez to e, na zrobienie boosta do mojej Megary, która jakby e, miała jedną kartę pod sobą, to bym mógł zrobić quest za dwa punkty opowieści, więc questuję za jeden punkt.
Wybieram kartę naturę i za pięć zagram sobie Genie.
Mhm.
I teraz Anna zrobi quest za dwa i przeniesie atak na...
Mhm.
Przeniesie atak, przeniesie na...
Czyli cztery punkty obrażeń, które mogłaby zadać, doda do...
Mm, I Black Heron ym, zaatakuje za, za siedem Sonsowę i ona ginie. I, ja, i ona ginie i ja ginę.
Tak.
Zrobi za jeden lora i mam siedem.
Czyli jeden quest za jeden. Dobra. To tak, przygotujemy sobie karty. U mnie się robi sytuacja tak co najmniej trudna. Zagram za cztery Della Duck. I za jedną kartę korzystam z boosta, czyli raz na turę mogę zapłacić jedną kartą z kałamarza i górną kartę z talii włożyć pod spód tej karty. I kiedy ja mam kartę pod spodem, to ta postać dostaje plus jeden do punktów opowieści, czyli do lore, i kiedykolwiek ta postać jest challenge'owana przez twoje postacie, Adam, to, to, to musisz discardować kartę z ręki. Więc ja zrobię teraz quest za dwa.
Za cztery zagram sobie Robin Hooda
Najpierw musiałeś przygotować swoje karty wszystkie, wiesz? Mhm. Okej.
i używam boosta za jeden, czyli daję pod niego jedną kartę.
Mhm. Okej. Robin Hood jest mocny, bo jeżeli e, jak, jako, jako postać Whisper, jeżeli ma kartę pod sobą, to jak ten, e, ta postać questuje i ma kartę pod sobą, to możesz zadać jeden punkt obrażeń do dwóch postaci przeciwnika.
Genie zabi-, zaatakuje tą i ona ginie.
Tak.
I, i discard, nie mogę zdiskardować żadnej karty, bo nie mam.
Tak. Dokładnie.
Quest za
To ja dobieram kartę i zastanawiam się, czy jeszcze cokolwiek mi się uda zdziałać tutaj w tej grze, bo przyznam, że czterech na jednego to nie jest <laughs> fair. Jeszcze jak masz tego Robin Hooda, który strzela we wszystkie strony, to ja e, muszę e, taką postać wyłożyć, bo ma tylko jeden e, punkt odporności, więc twój Robin Hood mógłby ją praktycznie za darmo wykończyć i na nic by mi się nie przydała. Zagrywam Gastona za dwa i e, za dwa e, korzystam z umiejętności Boost. Mm, I ona brzmi w ten sposób: kiedy ta postać e, questuje, jeżeli jest karta pod nim, to wybrany, wybrana postać przeciwnika nie może challenge'ować i musi questować, jeżeli jest w stanie w następnej turze. Jedyna szansa, żeby coś tu jeszcze zrobić, to próbować... Dobrze, to ja z, zaatakuję Dawida, i który zostaje znokautowany, a ja dostanę trzy punkty obrażeń.
dwa.
I to wszystko, co mogłem zrobić w tej turze. Twoja kolej.
Taką bazę Zootopia.
Mhm. Raz na swoją turę, jeżeli przeniesiesz postać do tej lokalizacji, to możesz e, dobrać kartę. I wtedy musisz, jak dobierzesz jedną, to też również jedną zdiskardować.
To zrobię Quest wszystkimi.
Mhm.
I, i ten jak robi quest, to mogę dać y, y, tu dziesięć damage'u i tu dziesięć.
Tak. Jeden. Po jednym punkcie.
Jeden.
Mhm. Masz szesnaście, a ja trzy. To już chyba prawie nic się tu nie wydarzy, co? Mam siedem kart w kałamarzu. For fun. Za siedem zagram kartę, którą trzymałem w ręce od początku gry. Simba, King in the Making. I to jest bardzo fajna karta, tylko niestety już na niewiele mi się zda. Spróbujemy troszeczkę ci uprzykrzyć życie, czyli Gaston znokautuje Annę
Trzy.
i przy okazji sam również zakończy udział w grze. Niewiele tutaj się wydarzy, bo, bo ty masz cztery życia, tutaj masz cztery, a ja mogę cię tylko za dwa. No dobrze, no to ja symbolicznie za dwa punkty e, questuję i twoja kolej.
Dostaję jeden lora z Zootopii.
Tak.
Robin Hood za dwa lora. I, im zrobi i daje tu dziesięć i tu dziesięć.
Della Duck zostaje znokautowana, a Simba dostaje jeden punkt obrażeń. Ok.
No i teraz za, za dwa lora.
Na koniec zostały nam do otworzenia dwa boostery, bo każda z takich talii ma jeden boosterek, którego możecie użyć zarówno do rozbudowania kolekcji, jak i do wzmocnienia talii, jeżeli jakieś karty, które do niej pasują, właśnie traficie w tym boosterku. No umówmy się tak, że jak tu będzie jakiś fajny drop, to w ramach naszego klubu kolekcjonera rarion kropka p l wydamy tą kartę na giveawayu, a jeżeli nie będzie żadnego dropu, no to i tak nic straconego, bo w ramach tego newslettera co tydzień jakaś fajna karta kolekcjonerska czeka na nowego właściciela, także to nic nie kosztuje. Link znajdziecie w opisie pod filmem i bardzo Was zachęcam właśnie do dołączenia nie tylko po giveaway, ale też po cotygodniową solidną dawkę informacji z rynku kolekcjonerskiego. W pierwszym boosterku oczywiście, jak widzieliście, nie było żadnego specjalnego hitu. Zaczynamy z drugim i ostatnim. Przy okazji tego boostera zauważyłem jakąś dziwną sytuację, być może ogromny przypadek, ale pierwsze kilka kart było w dokładnie tej samej kolejności w obu boosterach. Pierwszy raz się z czymś takim spotykam. No, grało się super, talie są super, a my widzimy się w następnym filmie. Cześć!